Witam, witam ponownie. Dzisiaj troszkę w innej sytuacji, trzeci wideoblog, daily, daily vlog prosto z Sejmu. Jestem dzisiaj w Sejmie, zostałem zaproszony przez Klub Konfederacji, głównie dokładnie Korony, na Kongres Polskiej Demografii. Polskiej, Polskiej Demografii, także będę tutaj brał jakiś udział w tym, w tej dyskusji a propos demografii, polityki demograficznej w, w Polsce, prowadzonej głównie przez poprzedni rząd i no, błędnej polityki demograficznej i tego, i tego, jaka ona powinna wyglądać. Także jestem dzisiaj w Sejmie, tutaj można zobaczyć, nie kłamię. Tutaj gdzieś tam jestem w Sejmie, tutaj, bo to jest budynek dodatkowy tutaj, tak, tam jest Sejm, jestem Sejm. Okej, także jestem w Sejmie. No i co? Zobaczymy, jak tam będzie wyglądał kongres, także pewnie jakąś zdam relację. A tymczasem no dużo się dzieje tutaj w naszym kraju pięknym. Z tego względu, że, z tego względu, że wczoraj jak ogłosili tutaj e, zwolennicy PiSu, e, powstała dyktatura, dyktatura. Znaczy, że policja wkroczyła do Pałacu Prezydenckiego. Kiedy go nie było, podobno jechał w spotkaniu z paną, z panią tutaj w Cichon, Cichon, Cichonowską, czy jak ona tam się nazywa z Białorusi. I on autobus nawet ją zatrzymał, tą delegację, jak wracał do tego całego swojego pałacu. No i wtedy wkroczyła policja i jest ogłoszona zdrada Służby Ochrony Państwa, która podlega pod M S W, że wpuścili policję. No i tam dwóch, nie wiem czy zbiegów, ale dwóch skazanych prawomocnym wyrokiem, z wyrokiem wykonawczym byłych polityków, czy, czy, czy jak to tam zwał, tak zwał, zostali zatrzymani. Zatrzymali, pojechali na policję na Pradze. Znam ten akurat komisariat Grenadierów, także no, tam panowie się tam nie patyczkują. I co? I odesłali na Grochowie w tym zakładzie tutaj w areszcie śledczym. No i moja opinia tego jest taka, że po prostu te wyroki Trybunału oczywiście Konstytucyjnego są, są podważane, mówiące ogólnie o tych sprawach. Natomiast ostatnio było ostatnie orzeczenie z sądu wykonawczego rejonowego, który odrzucił wnioski prokuratury i obrońców o tym, żeby, żeby nie umorzyć postępowanie. Także no, policja dostała papiery, policja dostała papiery. No i co policja ma dostać, zrobić? No policja musi wykonać, tak? Także mówienie o tym, że to jest jakaś... No wiadomo, że M S W to nakazał, ale policjanci byli zobligowani do tego, żeby dokonać zatrzymania i osadzić skazanych. No a teraz czy będą się żalić, czy będą jakieś inne sprawy robić, no to będzie się to kotłowało. Zobaczymy, czy prezydent znowu ich ułaskawi, czy taka jest możliwość, czy będzie trzymał się swojego, że jest ułaskawienie, bo się podważał jednocześnie, prawda? Także no to się będzie kotłowało.
Pewnie tam jutro ma być jakaś wielka manifestacja, więc będzie picie piany. No i zobaczymy. Ym, także to jest ciekawie, prawda? PiS, który wprowadził zamordyzm, rządził rozporządzeniami niezgodnymi z ustawami, niezgodnymi z konstytucją, który przyszedł potem w, domniemaniem rozporządzeń rządził i teraz twierdzi, że złamana konstytucja, ustawy, no to jest to bardzo komiczne, prawda? Jest to bardzo komiczne. Także to zobaczymy. Kongres Demografii, pamiętam, przypominam, jestem na Kongresie Demografii w budynku Sejmu. Zaczyna się jakoś niedługo, więc potem jakąś tam relację wam zdam o błędnej, o błędnej polityce demograficznej PiSu. I zobaczymy, jaki rząd będzie miał tą politykę, jeżeli będzie jakokolwiek miał. A raczej nie sądzę, że będzie ona lepsza w drugą stronę. Ym, także to. No i co jeszcze mogę wam powiedzieć? Mam newsa, bo dzisiaj miałem ciekawe spotkanie a propos Chabad Lubawicz, bo moje śledztwo, że tak powiem, się jest rozwojowe. Także, także to się bardzo fajnie rozkręca. I co? I e, nie mogę zdradzać, ale będzie, jeżeli to dojdzie do skutku, co, co, co dzisiaj miałem spotkanie, to będzie, jak to się mówi, grubo. I e, no i tyle mogę powiedzieć, tak, jeżeli chodzi o tą realizację. Także może być mocno, jeżeli chodzi o Chabadów. Tym bardziej mam motywację, żeby to robić i e, żeby e, no, tą fundację i tą całą grupę przychylić. Także wszystkiego dobrego życzę i do usłyszenia, do zobaczenia.